Siemanko, z tej strony Brados PlayGames. Witam was. Y, początek serii specjal, odcinek y, z serii właśnie podróże na rowerach. Ze mną jest
Wielki.
y, i właśnie razem będziemy w tej serii jeździ, jeździć na rowerach. Wycieczki rowerowe będziemy mieć. I w tym, w tym odcinku, w tym specjalu chciałbym, chcieliśmy y, oprowadzić was
No tak pokazywać różne miejsca, jakby.
no, na, na, na naszym osiedlu. I właśnie teraz wam pokażę. E, pokażę. Jesteśmy koło radiostacji. Tu słońce świeci tam za radiostacją, więc nie widzicie tak, dobra.
No.
I tu jest radiostacja. To jest właśnie on. I tu nasze rowery są. No i ym, tu będę takie cięcia robił. No i pierwsze cięcie to będzie właśnie, że już jedziemy na nasze osiedle. Tam bliżej, bo tu jeszcze jest daleko nawet do naszego osiedla, więc już tak bliżej to będę nagrywał, jak jedziemy.
No.
No to nara.
Nara.
E, już jesteśmy przy, znaczy na naszym osiedlu, przy szkole. Za szkołą jest boisko. No i my sobie prowadzimy teraz rowery. Ym.
Tam jest ten barak taki,
O, tam jest ten barak, przybliżę.
na który się też udamy, ale to zaraz.
No, tam jest taki barak. Zaraz się udamy na niego. Tam będzie właśnie... Nie będę wam mówił jeszcze, bo to niespodzianka, co tam będziemy robić. Ym.
No.
I co jeszcze? Tu nasza buda.
Niestety wejście do durnej szkoły, kurde.
No. Teraz są wakacje, więc możemy e, uspokojeniem patrzeć na to gówno.
No właśnie.
No i w ogóle to jest S P trzydzieści dziewięć, dobra. No i tu mamy jakiś plac y, szkoły, tam chyba szkoła jest, to jest.
Nie wiem, tu jest jakiś plac zabaw, jakiś statek.
No. On się ten plac zabaw się nazywa statek. Dobra.
Tylko to jest, to, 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 to jest przed nami.
No.
To.
A, to jest... Zaraz podejdziemy do tego.
No właśnie.
Jak widzicie barwy, to jest kolor barwy Piasta.
Bliźnicy.
No. Jak już...
No to Biedra.
Mo no. I tu jest Biedronka. Znaczy, sorry, że tam jest słońce, ale hita jest. No i... No i to wszystko w tym. W tej części, jakby.
To jakby częściej, bo my to składamy jakby.
No, my to składamy. No i widzimy się. Nie wiem, gdzie się widzimy, ale gdzieś się widzimy, no, nara.
Na boju chyba.
Jednak się roz, rozmyśliliśmy, nie poszliśmy na boją, tylko na barach, na pff, barak.
Nie.
E, właśnie koło szkoły ten barak, co pokazywałem. Koło tam Biedry też jest Biedra. I, I tu chyba nie można wchodzić, ale no to tak na filmie to możemy wszystko.
No właśnie.
<laughs> E, tu jest nasze picie, kupiliśmy, nie że reklama, tylko pić nam się chciało. No i y, chcieliśmy tylko pokazać, no tam jest przedszkole i w ogóle w szkole też mamy przedszkole.
Tam jest, tam jest przedszkole jeszcze.
Y, jeszcze pokażę tam dookoła, można się popatrzeć. No i to jest y, właśnie widok z y, naszego baraka.
No.
Znaczy to nie jest barak, tylko bu taka y, budynek jakby nieskończony, ale ciągle robią, coś niby robią. On coś tam... Weź nie rozwalaj tego. <laughs> Debil. Dobra. Ojej, dobra. No i to... Ym,
Ej, patrz, tam też coś
to wszystko właśnie. Jeszcze to, tu w ogóle my jesteśmy na, na dachu tego budynku. Y, tu była taka góra piachu w ogóle. Się, by, by było można coś tak fajnie skoczyć tam, ale już posprzątali to. No i to wszystko właśnie w tej części.
Czekaj jeszcze.
Aha, dobra, to jeszcze pójdziemy sobie.
Pokażemy wam jeszcze, gdzie są nasze rowery.
No, schowaliśmy właśnie tam. Schowaliśmy.
Jeszcze pokaż cały barak.
No i to jest właśnie tyle. Tam jest następna dziura. Tu jest jakieś y, rusztowanie. I my schodzimy, schodzimy, schodzimy. Co tam jest? Co tam jest? Czekaj, czekaj, czekaj. Chodź, to przyjdzie.
Dobra.
To my jeszcze nie. O, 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 jak tu przejdzie.
Okej. Okej.
Dobra. Okej. My tu wychodzimy. O, fuck.
Tam jakiś koleś. Dobra, dawaj, szybko wchodzimy.
No.
Dobra, nie wiem.
Dobra, pierw idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. I tu właśnie nasze rowery schowaliśmy. I tak, może tu kończymy tą część. Pojawimy się na boisku.
Jak już weźmiemy stąd tego To nara.
No, dobra, to... Siemanko, już jesteśmy właśnie na, na znaczy koło boja, tam jest bojo, grają. Chcieliśmy sobie pograć, nagrać, że jak...
Lubisz zawsze ode mnie zaczyna, zaczynać?
Co? No nie wiem, tak mi się. Dobra, to pokażę. No i właśnie tam grają. Chcieliśmy pograć, a no ale jest zajęte, jak widzicie. I tu nasze rowery. Yy...
Tak w ogóle To my to już nagrywamy drugi raz, bo wczoraj nagraliśmy to samo, ale kurde, tam problemy były i się nie dało.
No. No, i się nie dało, no. I teraz właśnie sobie za łapę. No i teraz właśnie nagrywam to drugi raz.
Od nowa wszystko.
Wszystko od nowa.
Ale oczywiście teraz, teraz będzie bardziej profesjonalne i dodatkowe jakieś tam.
Ale, ale dodamy jakieś y, rzeczy, no. Y, no i to właśnie drzewo koło boiska, tam grają. Chcieliśmy zagrać, ale się zajęte jest.
Tam, tam jest szkoła, niestety,
Tam jest szkoła właśnie. Tu jest tam y, boisko do siatkówki.
do siatków.
No i widzimy się na takiej górce, co w zimę jest tam. Zjeżdżają na sankach i w ogóle. No i to wszystko w tej części. Do zobaczenia na, na górce.
Para.
No i tutaj wam właśnie już jesteśmy przy górce. Tu jest właśnie taka ten. No i yy, chciałem właśnie pokazać tą górkę. Powtarzam się, ale dobra. <laughs> Loli go da, dobra. No i sorry, że tam słońce jest, ale i właśnie. Tam jest ta radiostacja, przy której byliśmy, jak się witaliśmy. Yy, no i właśnie tam Tymon jest. Tam dalej, nie widzicie go, ale yy, wielki właśnie. Yy, no i myślę, że yy, kończymy tą część. Yy, czy ja wiem, czy część. W ogóle chyba kończymy ten odcinek. Yy, kończymy ten odcinek. Yy, oto tak miłym pożegnaniem. Się wielki dary mordę jechał. No i kończymy właśnie tą, ten odcinek z serii e, wakacyjne podróże na rowerze z Wielkim. To nara. Do zobaczenia w innych odcinkach lub w innych e, vlogach. No, ja mam tam vloga. Dobra, to nara.
Nara.